Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was z tych pięknych okoliczności przyrody ze słonecznej Szkocji. Słuchajcie, to jest ten czas, kiedy odstawiamy dzieci do szkoły i można w spokoju zaplanować dzień, nie martwiąc się, że one się nie edukują, bo tak są w szkole, więc na pewno nauczą się rzeczy przydatnych do życia, więc możemy być spokojni. Ale czy możemy być spokojni o edukację finansową? Tą w szkole serwowaną? No, tu można by się nad tym zastanawiać. I właśnie chciałem Was zaprosić dzisiaj na webinar, który odbędzie się pierwszego czerwca, czyli w dzień przyszłego dorosłego, o godzinie dziewiętnastej. Webinar poprowadzi ekipa InvestCampu i porozmawiamy właśnie o tej edukacji finansowej dzieci. O co w ogóle w tym chodzi? Czy to chodzi o to, żeby wychować chciwego materialistę, który nic tylko ciuła, ciuła pieniądze i myśli, jak je zabrać innym bez uciekania się do przemocy? Czy to chodzi o coś innego? Także zapraszam Was na ten webinar. No i zapraszam Was też na InvestCamp, ale to będziemy gadać później. Do zobaczonka pierwszego czerwca o dziewiętnastej. Link jest gdzieś tutaj dookoła. Pozdrawiam, cześć.